Dick, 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 medicine, it, dick, dick, like a salad bowl. Edgar Allan Poe, bedridden, should have been dead.
Cześć, tu Friz, słuchajcie, mam dla Was dzisiaj bardzo dobrą wiadomość, ponieważ mój kanał po dokładnie sześciu dniach dostał unbana. Tak dokładnie, słuchajcie, dostałem unbana na moim kanale. Czekajcie, coś, coś tu mi się wyświetliło. Link macie w opisie i generalnie jeszcze jest taka ankieta, co robimy z tym kanałem. Tam już y, dużo osób dało znać, bo to na fanpage wysyłałem, więc no możecie wziąć udział w tej ankiecie, zobaczymy. Ale chyba ta pierwsza opcja, która wygrywa, no to ją wezmę pod uwagę i po prostu na, na tym kanale, na tym drugim kanale on będzie taki kanał w razie czego na przyszłość, a dodatkowo będę robił jakieś tutaj making offy, jakieś yy, no coś takiego, takie niewykorzystane jakieś scenki czy coś, nie? Więc co, no zapraszam Was na nowy kanał, <laughs> Boże, nowy kanał, na stary kanał, to jest nowy kanał, zapraszam Was na stary kanał, tam będą się takie główne serie pojawiały, takie jak to Cześć to Friz, słuchajcie, czy tam jakieś Minecrafty, zobaczymy jeszcze jak to będzie. W każdym razie, no co, cieszę się, nie, że dostałem unbana. Chciałbym też podziękować wszystkim, każdej osobie, każdej jednej osobie, która wysyłała opinię, bo tak naprawdę ja nie dostałem ża- żadnej wiadomości od Google'a, czy, czy dostałem unbana przez to, że wysyłaliśmy opinię razem yy, wszyscy, czy, czy, czy to był, czy jednak to był niesłuszny ban. Nie dostałem takiej informacji, więc nie wiem, czy, yy, czy właśnie to był niesłuszny, czy słuszny ban. Na pewno pomogliście, zwróciliśmy uwagę na mój kanał przede wszystkim. Może to też trochę pomogło. Google zobaczył, że dużo zgłoszeń jest, skapnął się może o co chodzi i patrzy, że akurat o, faktycznie niesłuszny ban i odbanujemy. Gdyby nie te zgłoszenia, może by się nie skapli w ogóle. W każdym razie no, chciałbym podziękować przede wszystkim Nitrowi, bo jednak on tutaj miał, jeżeli chodzi o te yy, zgłoszenia, te przesyłanie opinii, największy udział miał w tym wszystkim Nitro, także dzięki Nitro. Stawiam Ci flaszkę, tak jak Ci napisałem. <laughs> Napijemy się może na jemie czy kiedyś. Yy, no i, i chciałbym podziękować też wszystkim osobom, wszystkim osobom. O, kamera mi spada. Dobra. Sorry. Chciałbym podziękować wszystkim osobom, zarówno tym, którzy, którzy powiedzieli jednemu koledze, że mam nowy kanał, bo nie mają swojego jakiegoś dużego kanału, ale kumplowi powiedzieli. I tak samo chciałem podziękować tym, którzy wrzucali filmiki. Yy, tak samo fanpage, wszystko. Generalnie wszystkim chciałem podziękować, którzy wszystkim, którzy w jakikolwiek sposób pomogli. Yy, no i, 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 i przy, przy okazji dowiedziałem się, na kim mogę liczyć, na kogo, yy, na kogo mogę liczyć, na kim mogę polegać.
Bo parę osób, nawet goście, którzy mnie nie znają, pisali, że yy, nie znam cię, ale pomagam, bo jak ja bym się wczuł w takiej sytuacji, więc dzięki, naprawdę wielkie dzięki za coś takiego, za takie wsparcie. Yy, no niestety parę osób, na których myślałem, że mogę polegać, okazało się, że jednak nie mogę. Yy, ale to przynajmniej dobrze wiedzieć, dzięki czemuś takiemu po prostu wiem, na kim mogę polegać. No i dobra, żegnam się z wami, bo tutaj się już rozładowuje to GoPro powoli. I do kolejnych materiałów. Zapraszam na stary kanał. Yo, pojawi się tam filmik za niedługo, także trzymajcie się. Na razie.